Hmm, hmm. Któż to tak to tutaj postawił? Hmm, nie podoba mi się to moje siano. Hmm, na pewno ten gruby tata świnka. Hmm, albo i Masza. Och, jak ja ich nie lubię. Zaraz pogonię wałkiem. Się skończy. Hmm, ale ciekawe to to jest. Co to takiego, co to takiego? <laughs> Otworzymy, zobaczymy. Ach, jaka ja jestem piękna.
Bardzo piękna jesteś. Pozwolisz, że otworzymy tę Kinder Niespodziankę i sprawdzimy, co znajduje się w środku. Udało nam się. Na pewno przepyszna czekolada. Pani może spróbuje.
Ach, ja nie jadam czekolady, bo ja dbam o linię.
E, Okej.
Co to znaczy okej? Czy ja jestem gruba, czy co?
Nie, pani jest przepiękna i, i szczuplutka.
No myślę.
E, No tak, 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 tak jest. I mam nawet dla pani prezent.
Jaki prezent znów?
E, Czemu znów?
Tak by się powiedziało.
Dobrze. Pani zobaczy. Pani dostanie coś pięknego. Naklejki, naklejki, naklejki. Naklejki. Jakoś to się trzeba tak złożyć. Później. To jest dół, tak? Wkładamy to jakoś tu. I teraz to na pewno idzie tak. Nie patrząc na instrukcję, bardzo mądry jestem. Wiedziałem, jak to zbudować. A to po prostu się tak stawia. I wtedy można otworzyć i sobie wyjąć naklejki i gdzieś sobie nakleić. Wow! Przecudowny prezent.
Nic nie widzę.
Przepraszam panią. Już, proszę. To jest dla pani prezent.
Hmm, ciekawe. A co to takiego jest?
Tam w środku są naklejki, pani może...
Uwielbiam naklejki. O, bardzo dziękuję. A jakie naklejki?
Takie dla takiej pięknej pani jak pani.
O, hmm, uważasz, że jestem piękny?
Tak, i uważam, że pani też jest bardzo szczupła i, i nie jest pani gruba.
O, dziękuję, chyba się we mnie zakochałeś.
Ja?
No tak, same komplementy słyszę.
No może troszkę.
No to daj dzióbka.
Nie, nie, proszę nie.
Dzióbka, dawaj.
Proszę pani. Okej, ja już muszę iść.
Przyjdziesz?
Tak, jutro. Do widzenia.